Wycieraczki w moim samochodzie zaczęły poruszać się w rytm muzyki, nawet gdy nie padało, a radio było wyłączone. Każda piosenka, którą słyszałem, wywoływała zsynchronizowane ruchy wycieraczek, które idealnie pasowały do rytmu i tempa. Myślałem, że silnik wycieraczek działa nieprawidłowo, dopóki nie zdałem sobie sprawy, że reagowały na muzykę z innych samochodów i budynków. Wycieraczki tańczyły do piosenek grających w pobliskich pojazdach, tworząc mobilną sekcję perkusyjną dla ścieżki dźwiękowej okolicy. Próbowałem odłączyć system wycieraczek, ale nadal poruszały się za pomocą jakiegoś nieznanego źródła zasilania, które zaprzeczało logice mechanicznej. Kiedy odtwarzałem różne gatunki muzyki, wycieraczki dostosowywały swoją choreografię do rytmów klasycznych, rockowych czy jazzowych. Skonsultowałem się z elektrykami samochodowymi w sprawie niemożliwego zachowania wycieraczek, ale nie znaleźli żadnego wyjaśnienia elektrycznego dla tej muzycznej reakcji. Zbadałem, czy fale dźwiękowe mogą mechanicznie wpływać na części samochodu lub tworzyć wibracje, które wywołują automatyczne ruchy. Kiedy przeanalizowano metalowe komponenty mojego samochodu, naukowcy odkryli, że zawierają nietypowe złoża żelaza, które były wrażliwe magnetycznie. Żelazo w moim samochodzie reagowało na pola elektromagnetyczne generowane przez głośniki i systemy dźwiękowe. Moje wycieraczki stały się magnetycznymi przewodnikami dla energii muzycznej, przekładając fale dźwiękowe na wzorce ruchów mechanicznych. Samochód przypadkowo stał się kinetycznym wizualizerem muzyki, zamieniając każdą jazdę w mobilny występ taneczny. Zacząłem parkować w pobliżu koncertów i festiwali, pozwalając moim wycieraczkom na wizualne akompaniowanie występom na żywo.